Siemanko, dzisiaj unboxing Xiaomi Mi Band cztery. Zapraszam. Zobaczymy, co Xiaomi przygotowało dla nas w pudełeczku, ale najpierw sobie obejrzymy pudełeczko, które właśnie tak się prezentuje. Jak widzicie, opaseczka ma już kolorowy wyświetlacz. Jest tutaj oczywiście oznaczenie, że jest to czwarta generacja. Co my tu jeszcze mamy? Na boku mamy jakąś tam skróconą specyfikację, pięć atmosfer, jeśli chodzi o wodoodporność. Various exercise modes, czyli różne warianty ćwiczeń. Heart rate monitor, czyli oczywiście mierzenie tętna. No i tak jak mówiłem, kolorowy wyświetlacz dotykowy. No i mamy też jakieś powiadomienia, Sleep and Step Auto Monitor, czyli monitoring snu. Tutaj nic już nie mamy, tutaj mamy jakieś oznaczenia. Czy coś jeszcze tu jest? No nie ma. Dobra, otwieramy sobie, zobaczymy, co tu jest w środku. I zaraz będziemy oglądać. O, już mi coś wypadło. Mam nadzieję, że nie popsułem. Tutaj jest sama opaska, jak widzicie. Zaraz sobie to obejrzymy. I co tu jeszcze mamy w pudełeczku? No chyba niewiele. Aha, instrukcja jakaś pewnie, jest ładowareczka. Mamy tutaj jeszcze tylko instrukcję i to w sumie chyba tyle. Dobra, jest ładowareczka, jak widzicie. Tak ona się prezentuje. Oczywiście trzeba będzie, żeby móc ładować opaskę, wyjąć ją z po prostu sam ten moduł z tego paska gumowego. Tak to się prezentuje. Zaraz postaram się Wam tutaj ładnie to wyostrzyć. Sam ten pasek jest oczywiście gumowy, ale jest to naprawdę mocny, mocny materiał, także myślę, że przetrwa nie jedno, także nie ma problemu, nie będzie chyba z nią problemu. Oczywiście można je później ewentualnie wymienić, gdyby Wam się coś tutaj po prostu zepsuło. No i tak to wygląda, jak widzicie, na pierwszy rzut oka. Zaraz sobie to skonfiguruję i zaraz do Was wracam. Tak to się prezentuje. Generalnie tutaj mamy taki przycisk, który, dzięki któremu sobie podświetlamy ekran. Wygląda to fajnie, no już taki kolorowy ekran zupełnie inaczej się prezentuje, wygląda nawet jak taki smartwatch. No i właśnie, zobaczymy przede wszystkim, czy ta opaska może być substytutem takie, takiego smartwatcha, na ile po prostu, jakie są możliwości tej opaski. Spróbuję to pokazać w recenzji, także subujcie kanał, żeby nie przegapić tego filmu. Recenzja myślę, że za około tydzień, góra dwa. Z pierwszych wrażeń, no opaseczka naprawdę jest porządnie zrobiona. Tak jak widzicie, ekran fajnie świeci mocno. Można oczywiście sobie zmienić tutaj jasność tego ekranu. Zobaczymy, jak w słońcu będzie to wyglądać, bo oczywiście w domu jest zupełnie, zupełnie inna sytuacja. Tutaj widać wszystko dobrze. Tak pokrótce, co my tu mamy? Tutaj mamy oczywiście tarcze, które zresztą można sobie zmieniać, ale to już powiem w recenzji. Co tu jeszcze jest? No są, jest status, czyli ile sobie kroków robi-, zrobiliśmy. Ja już troszeczkę ją poużywałem, żeby wam po prostu móc po coś o niej powiedzieć. Nie wygaszaj mi się tu. Tutaj sobie, tu mamy ten, co na przykład, tutaj są jakieś treningi, pogoda, powiadomienia, no i więcej. I tutaj mamy też jakieś opcje. To wszystko oczywiście dokładnie wam opiszę w pełnej recenzji. No i co jeszcze? Na pierwszy rzut oka naprawdę prezentuje się ona bardzo fajnie. Zobaczmy sobie jeszcze, czy dość wygodnie ją się zapina. Tutaj sobie oczywiście sterujemy, na jak ciasno chcemy ją po prostu sobie nosić. Ja sobie zapnę tak, żeby było troszeczkę luzu. No i wpinamy i jest, jest, jest git. No muszę powiedzieć, że jest wygodna, jest wygodna. Oczywiście zależy, jak ją zapniecie, bo jeśli ją zapniecie tak luźno jak ja teraz, no to sobie na przykład tętna raczej nie zmierzycie, a jak już zmierzycie, to możecie się przestraszyć po prostu, że tego tętna nie macie, także nie polecam. Oczywiście mamy również tutaj taką aplikację, która synchronizuje nam się z opaską. Nazywa się ona Mi Fit. No i po synchronizowaniu jest tutaj naprawdę dużo możliwości. E, oczywiście wszystko będzie dokładnie w recenzji, czyli będzie tutaj pokazane ilość kroków, będą również różne plany treningowe oczywiście, będą tutaj też zapisywane statystyki. No i co? Możemy sobie tak teraz spoglądając na szybko ustawić oczywiście lokalizację, dzięki temu móc sprawdzać swoje osiągi. Co my tu jeszcze mamy ciekawego? O, właśnie o tym mówiłem, ustaw cele. To tu jeszcze pokrótce możemy sobie oczywiście tutaj ustawić wyświetlacz opaski, odblokowanie ekranu, połączenie przychodzące, wydarzenia, alarmy i tak dalej, i tak dalej. Tak jak mówię, no wszystko będzie w pełnej recenzji, także gorąco Was zapraszam. Subujcie kanał. Na dzisiaj to wszystko. Dzięki i na razie.